Mocna modlitwa o cud. Przeczytaj raz, a zacznie działać natychmiast. Umiłowany Boże, nadchodzi październik. Zakotwiczam moje serce w obietnicy zawartej w Ewangelii Mateusza siedemnastej dwadzieścia. Jeśli będziecie mieć wiarę jak ziarno gorczycy, powiecie tej górze: przenieś się stąd na tamto miejsce, a przeniesie się i nic nie będzie dla was niemożliwe. Panie, wierzę, wierzę, że każda przeszkoda zostanie usunięta. Wierzę, że zamknięte drzwi otworzą się. Wierzę, że cuda przyjdą w najmniej spodziewanym momencie. W imię Pana Jezusa dziś ogłaszam nad moją rodziną, finansami, zdrowiem i przyszłością. To będzie miesiąc cudów. To będzie miesiąc spełnionych modlitw, miesiąc przełomów i zwycięstw. Panie, dziękuję Ci za to, czego jeszcze nie dokonałeś, za to, co dokonujesz teraz, za to, że tylko Ty możesz to uczynić. Oddaję Ci chwałę już teraz, bo październik będzie miesiącem zwycięstwa. W imię Pana Jezusa Chrystusa. Amen. Jeśli wierzysz, że wiara przesuwa góry, napisz Amen i udostępnij, aby więcej osób weszło w październik cudów i zwycięstw. Bracia i siostry, jeśli pragniecie doświadczyć większego błogosławieństwa i cudów, dołączcie do naszej grupy modlitewnej, korzystając z linku w moim bio. Będziemy za Was się modlić i pomagać Wam w tych burzliwych czasach przygotować się na spotkanie z Panem. Nie przegapcie Bożego wezwania dla siebie i swojej rodziny.